Jak ocenić poziom zagrożenia życia, widząc niepokojące zdarzenie? Jak udzielić pierwszej pomocy i nie zrobić przy tym nikomu krzywdy? Omdlenia, poparzenia, krwotoki, udary, a także pożary czy wypadki samochodowe to sytuacje, które są w życiu każdego człowieka. A skąd mamy wiedzieć, jak pomóc innym lub sobie? Ja to wiem bardzo dobrze, ponieważ od ponad 30 lat zajmuję się ratowaniem ludzkiego życia. Ale czy jak byłem nastolatkiem, to dobrze znałem te zasady? Oczywiście, że nie. Bo wtedy nie było tak dokładnie i zrozumiale napisanego podręcznika szkolnego, z którego mogłem się uczyć i przyswoić tą wiedzę. W podręczniku wydawnictwa MAC Edukacja są szczegółowo opisane możliwe zagrożenia życia i zdrowia każdego z nas wraz ze wskazówkami i poleceniami, jak odpowiednio się zachować oraz jakie wykonywać czynności, by pomóc sobie i innym. Wiedza o cyberbezpieczeństwie, która jest niezbędna dla dzisiejszej młodzieży, a także zasady bezpiecznego używania broni, czyli edukacja obronna, te ważne zagadnienia współczesnego świata znajdziecie właśnie w tym podręczniku. Jest napisany zrozumiałym językiem dla uczniów, a w materiałach dodatkowych dla nauczyciela prowadzącego ten przedmiot dostępne są m.in. filmy instruktażowe z udzielania pierwszej pomocy. Jestem pod ogromnym wrażeniem, bo są one nagrane z udziałem uczniów i ułatwiają zapamiętywanie wykonywanych czynności, które mogą później uratować czyjeś życie lub zdrowie, a jednocześnie ułatwiają prowadzenie lekcji. I najważniejsze, te i inne tematy zawarte w podręczniku do edukacji dla bezpieczeństwa wydawnictwa MAC Edukacja są zgodne z podstawą programową w szkole podstawowej. Polecam, bo życie mamy tylko jedno.